Mówiąc o kimś, to jest kryształ czystej wody, trzeba mieć ku temu prawdziwe powody. To musi być człowiek bez skazy, uczciwy, czysty i przejrzysty, patriota prawdziwy. A tymczasem w Polsce jest zgoła inaczej. Są jak kryształ czyści ludzie z mafii kaczej. Czysty jest jak kryształ wódz Jarek Kaczyński i ułaskawiony minister Kamiński. Czysty też jest Banaś, przyjaciel gangstera, co nie chce ujawniać zasobów portfela. Dostał kamienicę w darze od żołnierza, teraz na urlopie ukryć się zamierza. Czysty jest z Torunia też redemptorysta, w wyłudzaniu kasy prawdziwy artysta. Dostał dwa majbachy, też od bezdomnego, to jest obraz księdza na wskroś uczciwego. Senator Bierecki, kolejny czyścioszek, milioner ze skoków, pisowski świętoszek. Czysta jest Szydłowa, była już premierka i żona sędziego Emilka Hejterka. No i oczywiście wspomnieć tu należy o panu ministrze, któremu zależy. Kryje aferzystów, jest moralnie czysty, zero, czyli Ziobro, to kryształ, kryształ przejrzysty. Muszę też napisać o super krysztale, o tym, co to prawdy nie mówi już wcale. Wiecie, kto jest taki? Tak, to Mateuszek, nasz wspaniały premier, Pinokio Kłamczuszek. I na koniec jeszcze o jednym kryształku, o fanie burdeli, o byłym marszałku, który do Rzeszowa latał odrzutowcem, w gnębieniu Platformy był wielkim fachowcem. No i o biskupach wspomnieć tutaj trzeba, którzy ludziom PiSu uchylają nieba, którzy wprowadzają w kościele podziały, którzy w psuciu Polski mają swe udziały. Nie chcę się rozdrabniać, PiS jest cały czysty. Chwalą ich w T V P, to diament przejrzysty. Chwali ich suweren, mówią też sondaże, a jaka jest prawda, wkrótce się okaże. Prezes obiecuje, Polska Turcją będzie, wkrótce sprawiedliwość zapanuje wszędzie. Zmieni konstytucję, elity wymieni, a nasz kraj kochany w kryształ się zamieni. Lecz kryształ jest kruchy, łatwo stłuc się może, skleić się go nie da. Nic mu nie pomoże. Przyczyń się do tego i pójdź na wybory. Znikną raz na zawsze kryształowe stwory.
Kryształowe upiory bardziej pasują.
<laughs> Upiory. To napisał pan Litka z Dobrego Miasta e, Lubawskiego. pierwszego października. Jest bardzo chory, ale pisze, tworzy dla nas, dla wolnych ludzi.